W Wigilię Paschalną w szczecińskiej katedrze osoby dorosłe przyjęły chrzest i inne sakramenty święte. Powrócimy do tego wydarzenia. Odwiedzimy także spotkanie z Jackiem Pulikowskim, doradcą życia rodzinnego. W rekolekcjach przez niego prowadzonych w Szczecinie wzięło udział ponad stu panów. Zostali kapłanami, choć świat oferował wiele innych atrakcji. Początek tej drogi zwykle zaczynał się w rodzinnym domu. Dziś w programie porozmawiamy z nowo wyświęconymi księżmi archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej. Sami podjęli decyzję o chrzcie świętym i przez kilka miesięcy, a niektórzy dłużej, przygotowywali się do tego wydarzenia. Osiem dorosłych osób przyjęło sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego chrzest, a także komunię świętą i bierzmowanie w czasie Wigilii Paschalnej w Bazylice Archikatedralnej w Szczecinie. Niełatwo jest im mówić o tym, dlaczego zapragnęli być częścią Kościoła. Często brakuje słów i odwagi. Najczęściej inni ludzie, nieraz wydarzenia w świecie i w ich życiu sprawiły, że podjęli właśnie taką decyzję.
Przyjęłam teraz chrzest, dlatego że wcześniej nie miałam takiej możliwości. I w pewnym momencie już nawet zrezygnowałam z tego, ale niedawno, jak były, były okresy rorat, razem ze znajomymi zaczęliśmy na nie chodzić i właśnie pomyślałam o tym, że mogłabym się tutaj ochrzcić.
No myślę, że to była taka wewnętrzna potrzeba, która mną kierowała.
Już w szkole mnie ruszało to, że wszyscy chodzą na religię, a ja po prostu siedzę, spędzam ten czas bez nich. Miałam parę nieudanych prób w innych tych kościołach, ale w końcu trafiłam na siostry i tak jakoś wyszło, że się udało.
Do was się zwracam, Heleno, Robercie, Nataszo, Piotrze, Katarzyno, Moniko, Radosławie i Anielo. Zanim zostaniecie ochrzczeni, powiedzcie wobec tu obecnego Kościoła, jakie są wasze decyzje, deklaracje i najważniejsze wybory. Powiedz, czy wyrzekasz się szatana?
i wszystkich jego spraw i wszelkiej jego pychy.
Co prawda to była jedna klasa, siódma klasa, w siódmej klasie chodziłem na religię. Były próby jakieś w, w mojej rodzinie, żeby mnie ochrzcić w wieku bodajże czternastu lat, ale już w tym wieku no, człowiek pewne ma już swój jakiś tam minimalny bagaż życiowy i były pewne obiekcje, strach przed Kościołem, przez, przed, przed księdzem, co, cóż takiego powie. No jestem szczęśliwy, że to się stało w, dopiero teraz, tak, bo w tej chwili przyjąłem Jezusa Chrystusa świadomie do serca. Być może w tamtych latach, jakbym był, został ochrzczony, to bym nie przeżywał z taką świadomością jak w tej chwili.
Robercie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Od wieków, od pierwszych lat Kościoła, Wigilia Paschalna, ta szczególna noc, noc zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, była miejscem narodzin nowych chrześcijan. To jest tak od wieków. To jest, dlaczego tak jest? A to dlatego, że Jezus w tej nocy zmartwychwstaje.
Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Wszyscy chrześcijanie gromadzą się, żeby właśnie wielbić, przeżywać to święto zmartwychwstania. I wtedy też doświadczamy, my ochrzczeni, że to jest też nasze zmartwychwstanie.
Katarzyno, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tak to się stało, że nasze zgromadzenie, nasza wspólnota powstała właśnie w celu, żeby takim osobom, które są nieochrzczone, towarzyszyć w tej drodze do chrztu. I założył nas ksiądz biskup Wacław Świeżawski, obecnie biskup emerytowany, sandomierski. On sam spotkał w latach, pod koniec lat osiemdziesiątych osoby dorosłe, które słuchając gdzieś już jakiejś homilii, katechez, do niego się zwróciły, prosząc o chrzest.
Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna.
I miał wokół siebie takie wtedy jeszcze dziewczyny, osoby świeckie, które pomogły mu w takim przygotowywaniu dorosłych do sakramentów. No i co okazało się, że nie wystarczy tylko przyjść, pomóc, wytłumaczyć, tylko dla tej sprawy też warto życie dać.
Pokój z Tobą.
Janie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą.
W moim przypadku był to długi proces. Taką os- osobą, przez którą się zbliżyłem do Pana Boga, był błogosławiony jest Jan Paweł drugi, którego przyjazdy tutaj do ojczyzny, do Polski, jego homilie, jego cała nauka w dużym stopniu skłoniły mnie do przyjęcia do serca Jezusa Chrystusa. Też pamięcią sięgam do postaci mojej babci, którą pamiętam, jak się modliła, od, odmawiała różaniec y, y, przy piecu. Też wtedy nie wiedziałem jeszcze, co to znaczy, ale wiedziałem, że to ważne jest y, dla, dla mojej babci, rozmowa z Bogiem, ale też ostatnie zdarzenie dziesiątego kwietnia i ta tragedia nad Smoleńskiem też mi y, dała do myślenia o sensie życia.
Aby przez całe życie byli wierni Panu, który ich oświecił blaskiem swego zmartwychwstania. Ciebie prosimy.
Chrzest człowieka dorosłego jest rozłożony w czasie, bo ten kulminacyjny punkt to jest Wigilia Paschalna, to jest Wielkanoc, ale pierwsze wydarzenie chrzcielne to jest przyjęcie znaku krzyża, to jest przyjęcie do katechumenatu i to się dokonuje na początku Adwentu i wtedy jest przełom w tych ludziach, przełom egzystencjalny, przełom ontologiczny, bo oni już przestają być osobami niewierzącymi czy powiedziałabym sympatykami chrześcijaństwa, a stają się katechumenami, już należą do wspólnoty Kościoła.
W przypadku osoby dorosłej mamy już do czynienia z wyborem kogoś dorosłego, kto chce przyjąć sam chrzest. Nie przynoszą go jego rodzice, ale ktoś przychodzi sam, z własnej woli. Oczywiście motywacje na początku są bardzo różne, ale myślę, że w czasie tej formacji w katechumenacie, później już w, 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 podczas obrzędu wybrania ta motywacja staje się coraz bardziej dojrzała, coraz silniejsza i chyba coraz bliższa Panu Bogu.
Skończyłem w tej chwili czterdzieści pięć lat i dotychczasowy ten świat bez Boga nic mi nie przyniósł konkretnego. Tutaj patrząc na naukę Kościoła i Jezusa Chrystusa, upatruję i upatrywałem swojej drogi po prostu w dalszym życiu, żeby żyć z Bogiem.
Był to najważniejszy dzień w moim życiu i myślę, że będzie ta uroczystość paschalna i ten chrzest mój, który się tu odbył w tej przepięknej katedrze. Przeżyłem oczywiście bardzo. Najważniejszą taką chwilą dla mnie był moment chrztu, gdzie arcybiskup Dzięga, wypowiadając słowa w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego chrzczę cię, tak poczułem, że przyjmuję tu Pana Boga do serca. Następnie taką ważną chwilą dla mnie było przyjęcie Eucharystii, gdzie klęczałem u góry na stopniach schodów i też poczułem ten moment taki przyjęcia Jezusa Chrystusa do siebie, do serca.